Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszam również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Dziękujemy serdecznie za komentarze oraz subskrypcję.
Dziękujemy również bardzo serdecznie wszystkim tym, którzy wspierają naszą budowę muzeum stacjonarnego, w którym się w tej chwili znajdujemy i w którym kręcimy już odcinek numer jeden, gdyż
No, to jest mój pierwszy raz.
tak, tak, czyli to jest pierwszy odcinek, tak, ale nasz wspólny.
<laughs> Mój pierwszy raz, tak. Nasz wspólny, tak, nasz wspólny pierwszy, ale ogólnie to już drugi z danego muzeum.
Tak, poprzedni, tak, no z Darkiem był tak zwany zerowy, startowy po przenoszeniu sprzętu tutaj, a my dzisiaj kręcimy wspólnie pierwszy odcinek i mam nadzieję, że tych odcinków będzie tutaj coraz więcej, bo może wiosna przyjdzie, to będzie łatwiej tutaj te odcinki kręcić, bo jednak mimo wszystko utrzymać tutaj temperaturę domową będzie ciężko, bo jeszcze trwają prace. No i przede wszystkim będziemy tutaj mieli dość dużo rzeczy do przenoszenia w tym miejscu, w którym siedzimy, więc nie będzie można tego jakby zostawić tutaj na stałe, więc będzie nam to trochę przeszkadzać ten stół. I no tak, miejsce jest świetne i przede wszystkim na tym stole muszę porobić teraz zdjęcia z paczek, które przyszły, bo jeszcze nie trafiły na stronę.
Tak, a tutaj naprawdę jest świetne miejsce do kręcenia.
Dziękujemy wszystkim tym, którzy nadesłali do nas te paczki, tylko po prostu no, jeszcze brak czasu. Dzisiaj był piękny, słoneczny dzień, ale też mieliśmy dużo innych obowiązków, ale od dnia jutrzejszego będziemy tutaj już działać w kierunku właśnie trochę zagospodarowania tego wszystkiego, czego wy oczywiście po bokach nie widzicie, a czego tutaj jest bardzo dużo. Ale dzięki temu też nie musimy daleko chodzić po sprzęt, bo po prostu jest już teraz trochę bardziej w zasięgu ręki.
Dokładnie, a dzisiaj gościmy mój ulubiony zestaw i moje ulubione kolumny, muszę się przyznać, <laughs> marzyłam od nich, a marzyłam o nich, a, a ciężko było do nich się dostać.
Tak, tak, tak. Bardzo, bardzo ciężko. Ale już są, ale zaczynamy oczywiście jak zawsze od naszego ulubionego M M.
Tak, magazyn muzyczny Jazz, grudzień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, cena siedemdziesiąt złotych.
Stabilnie.
Tak, nadal siedemdziesiąt. W poprzednim odcinku też było siedemdziesiąt.
Więc stabilna cena.
<laughs> Tak. No i tutaj zainteresował mnie taki artykuł zatytułowany Samodziały. Co ty na to?
Nie wiem, co to może być samodział.
Z czym ci się kojarzą samodziały?
Samodziały, nie wiem, pierwszy raz to słowo słyszę, samodział.
Ja na początku myślałam, że to samooddziały.
Ale mówię, nie, samodziały i tak czytałam się w tekst i, i uznałam, że jest naprawdę ciekawy, że warto się tutaj z Państwem podzielić tym tekstem. E, tym bardziej, że dzisiaj również wystąpi magnetofon kasetowy u nas w programie.
Tak, tak. Znaczy takie, jest, takie są nasze plany. Czy on wystąpi w programie, to, to się okaże, jak przejdziemy do prezentacji.
No bynajmniej czeka.
Tak, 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 tak.
Czeka gotowy, <laughs> gotów, jest wart.
Pod, pod napięciem. Jest pełen napięcia i, i kontrolki widzę stąd jeszcze świecą.
No to super, no to w takim razie e, przejdźmy do e, artykułu, <laughs> żeby się nie rozmyślił. Ostatnimi czasy magnetofon kasetowy stał się częścią elementarnego ekwipunku zabieranego na koncerty. Czy zabierałeś magnetofon kasetowy na koncert?
Tak, tak, nagrywałem yy, z mikrofonu, który no tamte kaseciaki oczywiście miały wbudowane. Jakość dramatyczna. Yy, mam nawet nagranie, to jest yy, nagranie Zjazd Solidarności w Gdańskiej Oliwii z lat osiemdziesiątych. Oczywiście tu przyznam szczerze, ja na tym nie byłem, byłem zbyt mały, ale jest to właśnie nagrane w ten sposób na magnetofonie kasetowym poprzez mikrofon w tym zabudowany. Ja tą kasetę znam już na pamięć jakby, bo z, od dziecka strasznie mnie to interesowało i bardzo często je słuchałem, ale odsłuchać dzisiaj to dla kogoś, kto pierwszy raz by to włączył, jest na pewno kwestia mocnego wsłuchania się w to. Ale my wtedy byliśmy przyzwyczajeni do tego typu, do zgadywania trochę.
Nas nie dziwiła taka jakość, dokładnie.
Tak, tak, odgadywaliśmy.
Dla nas to była taka normalna codzienność. Nikt się nie zastanawiał, że może być lepiej.
Tak, tak. Ja, ja bym powiedział nawet, że czytaliśmy z ruchu warg z kasety magnetofonowej.
Dokładnie.
Bez obrazu.
Dokładnie. Las rąk wzniesionych ponad głowami i trzymających magnetofon jest od kilku lat częścią krajobrazu Jarocińskiego Festiwalu. Podobny obraz zdarza się oglądać i na innych imprezach rockowych. A przecież zaledwie kilka lat temu, przepraszam, raczej kilkanaście, ależ ten czas szybko pomyka. Każdemu niemal koncertowi towarzyszył anonsowany przez konferencjera zakaz nagrywania. Zresztą zakazów tych było więcej w onych czasach, a jednym z najśmieszniejszych był zakaz tańczenia podczas koncertu.
A to dzisiaj się zdarza. Ale dzisiaj też nagrywamy na smartfony. Czyli las rąk nadal jest.
Dokładnie. Też również ta sama, ten sam krajobraz, tylko troszeczkę może urządzenia są mniejsze.
Tak. Tak, lżejsze, bo trzeba pamiętać, że tam było sześć baterii R czternaście lub dwadzieścia.
Lżejsze, mniejsze, tak. Mhm.
No i dzisiaj nie ma zakazu nagrywania, bo to jest nie do ogarnięcia.
Tak.
Czyli zakaz tańczenia podczas koncertu, czy nawet podnoszenia się z miejsca.
O,
Trwały te zakazy do chwili, kiedy organizatorzy zorientowali się, że kilkakrotnie więcej osób pomieścić może sala bez krzeseł, co znacznie zwiększało dochód z imprezy, a muzycy uświadomili sobie, że owe amatorskie dokonywane nagrania stanowić mogą jedyny fonograficzny zapis dokumentujący ich działalność artystyczną.
no tak, tak, taka była rzeczywistość. Nie każdy przecież koncert był nagrywany dla telewizji polskiej.
Jednym z założeń nowej fali był powrót do źródeł kultury, czyli do tego, co najprostsze. Bob Marley w utworze zatytułowanym Praca śpiewał: tylko my możemy to wykonać, więc zjednoczmy się i zróbmy to. Mija dzień za dniem, a my pracujemy na chwałę przyszłych dni. Wśród tego, co jest do zrobienia, są takie rzeczy, których tylko my sami możemy zrobić. Uważam, że powstanie tak zwanych niezależnych firm fonograficznych było praktyczną odpowiedzią udzieloną przesłaniu Marleya. Więc gdy do nas dotarła fala reggae czy punk rocka, a wraz z nią filozofia artystycznej działalności określanej przymiotnikami niezależna i niekomercyjna, wielu wykonawców poczęło opatrywać swe dokonania tymi właśnie przymiotnikami. Więcej przy tym było manifestów, słownych deklaracji niż autentycznych prób tworzenia kultury offside'u. Że jednak były takie, świadczyć o tym mogą kasety i zawarte na nich nagrania. Każda z nich ma swoją historię i legendę, a tych kilka, którym postanowiłam poświęcić uwagę, stanowi zaledwie fragment obrazu tak zwanej niezależnej fonografii. To co?
Tak.
Tutaj, tutaj autor artykułu przytacza właśnie kilka historii, potwierdzając to, co, co powiedział, co się działo i to może po prezentacji
Niezależna fonografia. Dobrze, dobrze, to w takim razie przejdziemy do magnetofonu kasetowego i nie tylko.
kasetowego, dokładnie. Zapraszam.
W hotelu Fan mówi: na taśmie mam, tak brzmią słowa kultowego utworu Autobiografia zespołu Perfect. My oczywiście pamiętamy, o co chodziło z tą taśmą i co to jest taśma magnetofonowa, ale młodzi ludzie oczywiście tego już nie wiedzą. A słyszałem kiedyś taki przypadek, że znaleziono w lesie kasetę magnetofonową i dziecko się zapytało, czy to z okresu drugiej wojny światowej. Także ta edukacja młodych, aby pokazać im, że coś takiego jak kaseta magnetofonowa kiedyś istniało i bawiliśmy się przy muzyce nagranej na tych taśmach, warte jest moim zdaniem pewnego <laughs> wysiłku i stąd też nasze muzeum, aby młodzi ludzie nie zapomnieli, że przeszłość istniała również bez internetu i bez smartfonów. Dzisiaj mamy tutaj piękne radio.
a w zasadzie amplituner, który w tej pozycji znajdować się może tylko dzięki Przemkowi Budowniczemu, który tworzy kolumny, bo zrobił nam kiedyś właśnie stojak do tego radia, bo naprawdę jest to piękne urządzenie. Jeżeli teraz patrzymy przy tym oświetleniu, to być może widać, że ta skala nie jest idealnie oświetlona. Ja nawet kiedyś zdjąłem ten przód, aby stwierdzić to, że wszystkie żarówki świecą, a dopiero po zgaszeniu światła skala ta naprawdę pięknie świeci. Puszczę Wam tutaj na początek muzykę nawet z komórki, aby młodzi wiedzieli, że takie coś jest możliwe.
Starting to feel like it's okay
Piękne brzmienie, naprawdę urządzenie jest świetne.
to feel this pain, to find my way through the shadows that I see inside.
Polecam każdemu ten model, jeżeli chcecie mieć coś ładnego, co wieczorem pięknie świeci i pięknie gra i można podłączyć nawet komórkę.
And the fire's running through my veins, and the smoke is filling everything I spy.
Oczywiście komórka dzięki temu urządzeniu, które tutaj można podpiąć nawet kablem dinowym, bo wszystko jeszcze istnieje, wszystko można zrobić.
I know I'm not supposed to lay here like this. I feel the giant clouds around me. There is a way to see the perfect life. I know that you will guide me to the perfect life.
Tak brzmi ta muzyka z komórki i naprawdę jest to bardzo przyjemne i dla ucha, i dla oka. Ale my przejdziemy tutaj do magnetofonu, aczkolwiek włączę też na chwilę U K F. O, to już byłoby za dużo, ale radio tutaj odbiera. To się bardzo cieszę, że radio odbiera w tym pomieszczeniu z anteną, bo no, będziemy tutaj prezentować dużo radioodbiorników, więc bałem się, że może być zakłócenia, mogą być jakieś ewentualnie, takie jak mieliśmy w mieszkaniu, czy u nas w domu też niespecjalnie dobrze radio odbiera. Tutaj jest ok. Ale przejdziemy do kasety magnetofonowej, którą mam tutaj w modelu Akaja. Tak wygląda kaseta magnetofonowa dla tych osób, które by się przypadkiem młodzi pojawili. I mamy tutaj bardzo fajny magnetofon, który ma autorewers.
No, obroty tutaj możecie zaobserwować, czy w zasadzie może nie zaobserwować, ale usłyszeć, że są troszeczkę zwolnione. No, sprzęt był długi czas nieużywany. Zdjąłem tą klapkę, aby pokazać, jak działa tutaj autorewers. Będę musiał mu troszeczkę pomóc, no bo paski już po latach ponownie zaczynają troszeczkę odmawiać posłuszeństwa. Ale zobaczcie, jak pięknie wymyślono kiedyś obracanie kasety. To jest druga strona, a tu zrobimy ponownie obrót. Proszę bardzo. O. Troszeczkę trzeba mu po prostu pomóc. Będę musiał go oczywiście rozebrać ze względu zarówno na obroty, jak i na ten no, niedomagający któryś pasek, który nie dociąga tutaj y, tej kasety do końca. Ale tak właśnie byśmy sobie życzyli w tamtych czasach dawnych, kiedy chodziliśmy właśnie na te koncerty, żeby móc nagrywać i odtwarzać na przykład na takim magnetofonie. No, Akai, podam Wam model, to jest G X C sześćdziesiąt pięć D dla osób, które by chciały sobie taki magnetofon poszukać. Yy, bardzo ciężkie urządzenie, posiada już Dolby. No i ten właśnie fenomenalnie rozwiązany autorewers. Tutaj normalnie rzecz biorąc jest właśnie ta klapka założona, nie widać tego, nie przeszkadza, ale ja ją zdjąłem, aby Wam to pokazać. Są te magnetofony jeszcze dostępne, jeżeli ktoś chciałby uratować właśnie ten model. Ja tu dziękuję za to urządzenie Jackowi z Holandii, który pomógł nam zdobyć ten magnetofon parę lat temu już w tym momencie mogę powiedzieć. I jakby nie patrzeć, nadal pracuje, ale no niestety te obroty mu się troszeczkę już spowolniły. Chciałbym oczywiście przywrócić mu jego świetność ponownie. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj w jednym z pomieszczeń znaleźć takie miejsce, w którym będę mógł sobie spokojnie te magnetofony też naprawiać, wymieniać paski, żebym nie musiał tego robić w domu. No ale jeżeli szukacie czegoś vintażowego, szukacie czegoś, co ładnie by wyglądało, ładnie by grało, bo właśnie ten amplituner z oryginalnymi kolumnami, bo to są oryginalne kolumny od tego zestawu w kolorze białym, to naprawdę szukajcie tego i być może takiego magnetofonu. Dzisiaj program może ciut krótszy, ale też jeszcze za ciepło tu nie ma, także yy, przechodzimy do kolejnego etapu naszego odcinka.
Także powiem wam, że no trochę chłodno, rzekłbym, napaliłbym w piecu, no ale oczywiście pieca tutaj nie ma, więc y, latem na pewno będzie fajnie, będzie ciepło i będziemy mogli sobie tutaj dłuższe odcinki kręcić. A dzisiaj to tak troszeczkę, tym bardziej, że wyłączyłem ogrzewanie, które, które tutaj na dole jakby dogrzewa pomieszczenie, ale ze względu na szum, który wywołuje, no nie chciałbym go y, uruchamiać w tym momencie, ale kochanie, zapomniałem założyć Ci mikrofon, więc zobaczcie, to są programy na żywo. I teraz uruchomimy kolejne urządzenie. O, proszę bardzo, i będziesz mogła nam, <laughs> no właśnie, i teraz będziesz mogła nam przeczytać końcówkę historii.
Dlatego się nie odzywałam wcześniej. Tak, ale chciałam powiedzieć, że naprawdę uwielbiam ten zestaw. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę myślę, że może nam się uda zrobić jakiś króciutki kawałeczek nocą.
A, no dzisiaj może nie.
Tak sobie marzyłam, nie bardzo.
Dzisiaj nie, bo y, trzeba by było, y, nie chciałbym tego robić na zasadzie, że ten magnetofon ma za wolne obroty, a przynosić kolejny tutaj jeszcze i uruchamiać to troszeczkę. Może następnym razem do tego tematu na pewno jeszcze wrócimy, a musimy znaleźć tutaj ładną półeczkę na niego, żeby on w tym zestawie sobie stał, żeby można było w muzeum go ładnie pokazywać.
A ja już marzyłam o muzyce nocą. <laughs> No to wróćmy do artykułu, przytoczę jedną z historii. Historia to rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, a jej bohaterem jest Wojciech Sztyler, szef pierwszej prywatnej firmy fonograficznej Studio A T U. To właśnie dzięki niemu ujrzały dzienne światło nagrania Brygady Kryzys. Fakt, że wydał własnym sumptem kasetę z tymi nagraniami, niejako zmobilizował firmę Tompress do wypuszczenia na rynek płyty Brygady. Lecz zanim to nastąpiło, przez cztery lata trwała pielgrzymka pomiędzy różnymi urzędami.
Ojej.
Czyli zawsze tak było, od zawsze. Wojtkowi chodziło bowiem o to, aby uzyskać uprawnienia wydawcy, czego notabene nie udało mu się uzyskać do końca działalności firmy. Pierwsza zgoda, którą otrzymał po złożeniu odpowiedniej ilości zaświadczeń i dokumentów, dotyczyła prowadzenia zakładu fotograficznego. Wie pan, fono i foto to takie podobne, jedno do drugiego, usłyszał w odpowiedzi przy składaniu odwołania od decyzji. Koniec końców otrzymał wreszcie zgodę na publikację nagrań, jednak tylko tych, które na zasadzie licencji mogłyby odkupić od państwowej firmy fonograficznej. W ten sposób sen o tym, że są takie rzeczy, które tylko my sami możemy zrobić, rozwiał się bezpowrotnie.
No tak. No tak jak w poprzednim artykule o tej wypożyczalni kaset wideo, gdzie można było mieć tylko muzykę.
Tak, tylko kasety z muzyką.
Czyli tak. No ale powiem, że szczerze, że dzisiaj do tych czasów trochę wracamy, bo też na wszystko trzeba mieć zezwolenia, zgody, pozwolenia.
Dlatego pielgrzymki dzisiaj są, myślę, takim
Tak, tak. Do, do urzędów są wcale na pewno nie mniejsze niż tak, prześladującym nas e, ludzi cały czas.
zjawiskiem na porządku dziennym. Mhm.
E, nie wiadomo po co te ograniczenia.
Dokładnie. Opisałem tu kilka ścieżek, jakimi podąża u nas niezależna działalność fonograficzna. Kilka zaledwie kaset, które mam w zasięgu ręki, stanowiło podstawę tego opisu. Są jeszcze takie, o którym wiem, jak na przykład wydawnictwa grupy Dezerter lub Reportaż. Wszystko to wzbogaca nasz rynek muzyczny, krąży gdzieś pomiędzy ludźmi i czeka na lepsze czasy naszej fonografii. Czego życzę sobie i wszystkim słuchającym.
No tak. I oby ta muzyka towarzyszyła nam zawsze. E, nie ma co ukrywać, że dla nas muzyka znaczyła dużo więcej. Miała większy przekaz, dawała nam wolność i radość, bo przy niej można było tańczyć. No, to, co dzisiaj już chyba młodzi aż tak bardzo nie, nie korzystają z tej muzyki, przynajmniej muzyka jest na pewno też inna.
No i mają wiele innych rozrywek.
Tak, tak, tak. A dla nas prywatki czy, czy dyskoteki były czymś nowym.
A dla nas no to no i tak, tak naprawdę czymś takim <laughs> jedną z niewielu rozrywek, nie?
No.
Więc tylko człowiek czekał na, na dyskotekę czy na jakąś tam prywatkę, fajną muzykę, chociaż tak jak mówisz, bardzo często było <laughs> ona z kaset, gdzie naprawdę praktycznie zagłuszaliśmy rozmową, no bo ona była tak nagrana z tego.
Tak. Tak cicho. No i sprzęt też miał bardzo mało wad, że tak można powiedzieć, a wady miał bardzo dużo, bo często wkręcał te taśmy, często <laughs> się psuł. No, takie były czasy. Ale y, cieszymy się, że y, ten sprzęt przetrwał i nasz sprzęt ma też tutaj dużo wad, bo no, trzeba będzie go i tak y, teraz bardzo dużo urządzeń mamy do serwisowania, ale nie przejmujemy się tym, będziemy sobie pomału, pomału teraz ten sprzęt ustawiać i to, co będzie szło na serwis, to mam nadzieję, że w dużym stopniu będę w stanie zrobić to sam, ewentualnie wspomożemy się z naszymi serwisantami, których tutaj bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę im bardzo, bardzo dużo zdrowia i stu lat życia, bo mniej więcej tyle jest potrzeba, żeby to wszystko <laughs> przeserwisować.
Ja też ze względu na to, że teraz nie pojawiam się często w odcinkach, a, a powodem jest praca zawodowa, to bardzo dziękuję, ponieważ czytałam komentarze i jest mi naprawdę niesamowicie miło, że, że mam takie fajne tutaj y, opinie od naszych widzów cudownych, y, pozdrowienia i że E, cieszą się, że jesteśmy razem.
Tak, także dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. To jest takie fajne.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za właśnie te komentarze, za subskrypcje, do których oczywiście namawiamy, abyście byli na bieżąco z naszymi odcinkami. I oczywiście, gdybyście chcieli uczynić ten drobny gest i wesprzeć nas w trakcie tej budowy, to oczywiście link do zrzutki pod tym filmem, jak, jak również na naszej stronie internetowej. Każdy grosz się liczy, bo kosztów jest jeszcze bardzo dużo.
No, nakłady finansowe są naprawdę niesamowicie wysokie.
I dlatego, jeżeli możecie, to dziękujemy z góry wszystkim tym, którzy to już uczynili i bardzo dziękujemy tym, którzy to uczynią, bo to muzeum zostawiamy dla przyszłych pokoleń, dla wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć, jak wyglądała historia dźwięku. Zapraszamy do kolejnych odcinków i do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.